dwadzieścia procent pracy daje osiemdziesiąt procent efektów i to jest, powiem wam szczerze, święta prawda. W momencie, kiedy zacząłem robić nową jakąś rzecz, wyszło na to, że dwadzieścia procent spędzone w PrintWorldzie daje osiemdziesiąt procent, yy, osiemdziesiąt procent całego, yy, całego efektu, natomiast cała reszta, cała reszta, jeżeli te dwadzieścia procent zainwestuję w te przedsięwzięcie, da dwadzieścia do osiemdziesięciu procent efektów, więc zobaczymy, jak to będzie w kolejnych dniach. Za chwilę zabieram się do pracy i do wymiarów i tworzenia nowego projektu. No i obserwujcie dalej. Śpieszę się, bo chciałem zrobić ich jak najwięcej, wiesz?
Ała! Dobra, to my teraz jedziemy do lakierni, do lakierni proszkowej, żeby zwiększyć wartość produktu i zobaczymy, jak to nam wyjdzie. Do lakierni mamy trzy kilometry.
A co to trzy kilometry?
trzy kilometry. Franuś to jest generalnie niedaleko, ale wyłączę klimatyzację, bo jesteś chory. Jedziemy. Czy to się w ogóle opłaca? Ktoś by powiedział. Od jakichś dwóch tygodni, może więcej. Od miesiąca, bo temat nastał dwudziestego trzeciego chyba maja, dobrze, a mamy lipiec. Na dzień dzisiejszy jest to lipiec pierwszy. Czy to się w ogóle opłaca? Od jakiego czasu produkujemy akcesoria dekoracyjne do domu. Teraz właśnie idziemy do, do lakierni proszkowej, która, która no, będzie na to malowała w różnych barwach i będzie to lepsza jakość niż malowanie pistoletem jak dotychczas. Czy to się opłaca? Słuchajcie, moi drodzy, wyzysk energetycznie niesamowicie duży, czyli bardzo dużo energii. I patrząc na to, co robię teraz i w porównaniu, dużo więcej energii pożytkuję, dużo mniej zarabiam. Co tu o zarobkach? O zarobkach będzie można mówić za dłuższy, dłuższy czas, z tego względu, że koszt inwestycji na sam początek był bardzo niski z, z, z uwagi na to, że miałem jakiś pułap narzędziowy i możliwości obiektowe, żeby to zacząć. Natomiast do rzeczy, dziesięć tysięcy złotych chyba zainwestowałem w pewne urządzenia. Chciałem od razu więcej i bardzo dobrze, że tego nie zrobiłem, bo nie wiem, jaka będzie przyszłość. Na razie coś zaczyna się nam się sprzedawać i zwracać, natomiast bardzo dużo pracy mnie to kosztuje i energii. Zyskowność jest w granicach, no można powiedzieć, osiemdziesiąt procent netto, czyli, czyli można powiedzieć, że jest to opłacalne, natomiast czas, jaki inwestować w to trzeba, czyli produkcję tych yy, i te swoje know-how jest bardzo, yy, bardzo duży w stosunku do tego, co się zarabia. Właśnie za chwilę będziemy dalej. Później, później nagramy, zobaczymy, jak wygląda ten temat po proszkowaniu i czy zwiększymy wartość tego produktu, bo chcę sprzedawać nie wysokim wolumenem, tylko niskim wolumenem, ale naprawdę dopieszczony produkt dekoracyjny, jak i również stoliki i różne inne elementy i, i również elementy ze stali. Tak zabieramy się. Nie wiem, jakbym tak długo mógł pracować, z tego względu, że robię codziennie po czternaście godzin i w ostatnim czasie, powiem Wam szczerze, zeszło z moich kilogramów prawie osiem kilo. Żonie nic o tym nie mówię, nie ważę się ile teraz, bo ta waga była dwa tygodnie temu, ale Bo myślę, że będzie draka, ona nie lubi jak zbyt mocno chudnę, a robię to bardzo szybko, jeżeli intensywnie pracuję. Mamy jeszcze około trzysta pięćdziesiąt metrów, skręcamy w prawo. Jedziemy do proszkowej lakierni, zobaczymy, jak ten produkt wyjdzie. Czy to się opłaca? Zobaczymy za jakiś czas. Jak na razie zwiększamy wartość. Dzisiaj też rozmawiałem w sprawie e-commerce'u, żeby postawić stronę. To też będzie inwestycja, ale, ale to wszystko czas pokaże. Także jak na chwilę obecną kończę. Kończę i jedziemy z Franusiem do lakierni. A jeżeli chodzi o mnie, to po tych pracach miesięcznych wyglądam o tak. <laughs> Parę kilo lżejszy. Do zobaczenia w następnym.